Szybki market update. Dzisiaj będzie o totalach, o tym, dlaczego rynek będzie spadał, a nie będzie rósł moim zdaniem. No i to tyle w sumie głównie. Najważniejsza esencja, dlaczego uważam, że to nie koniec spadków. Więc lecimy. A i na samym początku jeszcze zostaw lajka. Ciebie to nic nie kosztuje, a bardzo mocno wspiera rozwój mojego kanału. Więc dziękuję bardzo za lajka z góry i lecimy z aktualizacją. Dobra, jeżeli chodzi o Bitcoina, ostatnio jak rozmawialiśmy, to grałem longa z tej strefy, o tutaj, 109 600, to było moje entry, zamknąłem go gdzieś tu i po drodze jeszcze na Akademii pokazywałem, że rozgrywałem drugiego longa, czyli finalnie ten łapałem 1 do 1 złapałem. No i teraz mam tylko linka w grze, zaraz do niego dojdziemy, natomiast dlaczego uważam, że to będzie spadało? A mianowicie dlatego, że kilka tygodni, może nie kilka tygodni, tylko z tydzień, półtora tygodnia temu obraliśmy sobie za cel to, że jeżeli przebijemy, ja sobie obrałem, to, że jeżeli przebijemy EMA 50 na D1, to tutaj tylko i wyłącznie była manipulacja, więc można powiedzieć, że ubranie ludzi na newsie w longi. No i teraz mamy spadek. I teraz tak, dwie strefy, które mnie interesują.